Dzisiaj będę udawał noba w grze Escape Tsunami for Brainrot, ale potajemnie będę posiadał panel admina. Stroluję tak moją dziewczynę, która uważa, że ma najlepsze brainroty w grze. Czy uda mi się ją tak zdenerwować, że wyjdzie z gry? Oglądaj do końca, żeby się przekonać i podbij ten film, jeżeli chcesz, żebym zrobił kolejnego trolla. Okej, widzowie, jestem już w Escape Tsunami for Brainrots i jak widzicie, jestem dzisiaj na koncie noobka. Totalnie zerowym koncie, gdzie mam zero kasy na sekundę e, i znowu dzisiaj będę trollował Bellę, słuchajcie, że jestem tutaj nobem, ale potajemnie będę miał panel admina, gdzie będę mógł zespawnić sobie wszystko, dać kasy ile chcę i zrobić ile chcę prędkości, więc no mam nadzieję, że uda się ją strollować i że ona się troszeczkę zdenerwuje. Jak widzicie, ona ma tutaj swoją bazę i ma epickie brainroty, ma Strawberry Elephanta w wersji gamer na setnym levelu. No nieźle, no nieźle, słuchajcie, dobra, ja się tutaj z nią przywitam, więc napiszemy do niej siemanko. Dobra, okej, zobaczymy, jak ona na to, słuchajcie, zareaguje i czy zobaczy takiego nubka.
Siemanko? Ej!
<laughs> Ej, ona walentynkowo jest dzisiaj chyba ubrana w ogóle.
Ty... Ty kim jesteś, ty nobie, ty? Ja się nie witam z takimi nobami.
Ja się nie witam z takimi nobami. Ja, jak to? Jesteś niemiła.
Jak to jesteś niemiła? Tak, na pewno jestem.
Przyszedłem się przywitać tylko. A ty mnie, mnie, mnie wyzywasz od nowu.
Przyszedłem się przywitać tylko.
Nowu. <laughs> Dobra, okej. Jesteś bardzo miła. No cie, ciekawe, słuchajcie, ciekawe to jest. Ale ma, słuchajcie, dobre brainroty.
Bo jesteś słaby.
Ale masz e, fajne brainroty. <laughs> Dlaczego ona mnie bije? Nie bij mnie.
I stąd!
<laughs> Dlaczego, dlaczego jesteś taka niemiła?
Idź!
Ej, no co ona, słuchajcie, jest mega niemiła w ogóle, co jest grane?
Ja nie gadam z nobami. No ile razy można mówić?
<laughs> Ale ona jest niemiła, słuchajcie, ej, tu pisze, że ma fajne brainroty, ma... O. Nie, nie da się z nią, słuchajcie, tutaj grać. Dlaczego ona jest taka niedobra? Masz mega fajną baz... bazę. Chcesz mi ukraść? No nie! Jak ona myśli, że ja chcę jej ukraść od razu, no nieźle, nieźle, słuchajcie. No ma mega fajną bazę tutaj, bardzo dobre brainroty ma.
Pokaż swoją bazę.
Chodź tutaj. Dobra, okej, idziemy, idziemy i...
No dobra, idę.
To jest moja baza. To moja baza. <laughs> Nie, ona się śmieje ze mnie. Co jest grane? Ona jest bardzo niemiła dzisiaj. <laughs> Tańczy coś. E, <laughs> ale jaki wstyd. Dlaczego tańczysz?
Bo jestem lepsza.
Ja dopiero zaczynam. Uczę, uczę się w to grać. Może byś mi pomogła. Słuchajcie, ona jest bardzo, bardzo niemiła. No nie, nie, ześlij z oczu.
Co? Nie!
Dobra, idę zebrać, słuchajcie, mojego pierwszego brainrota. Mam nadzieję, że mi się uda i że ona mi tutaj nie przeszkodzi w zebraniu go. Dobra, więc lecę tutaj. E, zobaczymy co... Nie, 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 mam nadzieję, że mi nie przeszkodzi. Dobra, ja biorę mojego pierwszego brainrota tutaj. Team Cheese, dobra, piękne. No nie, ona tu idzie, ona nie da mi... Nie! Mm.
Ja nawet sam nie dam rady, słuchajcie, tego zebrać. Co jest grane? Ona się ze mnie śmieje cały czas. Zostaw mnie! Wow! <laughs> Dobra, słuchajcie, idziemy tutaj zebrać sobie jeszcze raz tego Team Cheese'a, może się uda w końcu.
Czego jesteś na moim serwerze?
Dobra, let's go, bierzemy go.
Nie!
<laughs> Co jest? Dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
Nie!
Wow! Jest, udało mi się, mam go! Haha! Mam pierwszego Brainrota. Jestem lepszy od ciebie. Jakieś słabe.
Twe taki słabiak.
Dobra, będziemy ją tutaj tak denerwować troszeczkę. Okej, dobra, let's go! Mamy naszego pierwszego Brainrota.
Widziałeś.
Mój robi dwieście siedemnaście milionów. <laughs> Dlaczego tak się tu rządzisz? No bo, no bo jest, jestem, jestem już lepszy od ciebie. <laughs> Jestem już lepszy od ciebie.
Jakim cudem masz takiego mocnego?
Haha, bo jestem dobry tutaj, jestem bardzo dobry tutaj na tym serwerze.
To jest niemożliwe.
Zobaczcie, jak ja sobie tutaj poziomy wbijam.
Nie, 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 nie.
Okej, słuchajcie, więc zespełnimy Gamer Lucky Blocka Divine'a e, na Epic i zrobimy mu, słuchajcie, dwusetny poziom, więc robimy tutaj spawn. Okej, poszło, poszło. Dobra, jest zaznaczony nawet, słuchajcie, że się tu zespawnił. Okej, będzie walka o niego, będzie o niego walka.
Co, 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 co tam? Co tam? No wie, co to jest?
Ła, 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 walnęliśmy się, dobra. Okej, biegnę, biegnę, biegnę.
No wie, no nie mogę wstać. No co jest?
Nie, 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 rozwaliło mnie. Dobra, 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 ej, on tam jest.
To co to się zespełniło tam?
Nie, nie, czekajcie, on jest na Rare? Gdzie ja go zespawniłem?
Gdzie to, co to jest?
Już nie pamiętam, dobra, gdzieś jest Divine Lucky Block, słuchajcie.
Gdzie cię?
Jest tutaj, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, dobra, bierzemy.
Gdzie on się? Gdzie to jest? Nie, to moje! To moje!
Dobra, o nie, o nie, ona mi tu...
Nubie!
O nie, o nie, o nie, ona mnie tu widzi, dobra, muszę uciekać, muszę...
Nie! Nie, nie, nie. Ja przebiegłam.
Nie, idzie duża fala, idzie duża fala, dobra, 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 ej, ona jak zobaczy, że ja takiego Lucky Blocka otworzę, to ona zwariuje tutaj.
Gdzie on jest? Nubie?
Dobra, czy ja zdążę tutaj dobiec?
Nubie, chodź tu!
Dobra, okej, okej, już mało brakuje, mało brakuje.
Nie! Nie! Nie!
Jest, udało się, dobra, patrz na to, mam Gamer Lucky Blocka Divine, dwusetny poziom.
Nie! Oddaj go! Oddaj!
Dobra, przynajmniej zobacz, co zdobyłem.
Oddaj!
Byłem.
To jest moje! Jaki ładny!
Otwieramy go!
Oddaj!
Jakie twoje? No chciałabyś, chciałabyś.
Zamiana! Daj mi!
Wow, Galactico Fantasma, dwusetny poziom!
Nie! Ja go chcę!
Jest! <laughs>
Ja go bardzo chcę, mi go brakuje!
Wow! O, fajny y, brainrot.
Ja ci dam swoich kilka. Please, zamień się, żeby się zgodził.
Co?
Weź, daj mi go.
Nie ma, nie ma szans, nie ma szans.
Jest taki piękny.
Wyzywałaś mnie od nobu, nobów.
Fajny brainrot. Jo.
Daj mi teraz spokój.
Wyzywałaś? Ja?
<laughs> Dobra, okej.
Ja?
<laughs> Okay. No jak to ja?
Ja nie.
No tak, ty, ty. Dwusetny poziom Galactico Fantasma, zobaczcie, Divine Gamer.
Ja lubię.
Let's go.
Nubku. Co się tak cieszysz?
Jak ja lubię nobków.
Daj mi go, please.
<laughs> Teraz lubi nobków, ej, słuchajcie, no to nieźle, no to nieźle.
Ej, chcesz jakieś ode mnie brainroty?
<laughs>
Chcesz się zamienić?
Nie?
Mówię ci. Nie bądź...
Masz jakieś słabe brainroty, nie chcę ich.
Nie bądź niemiły.
<laughs> Nie bądź niemiły teraz, słuchajcie.
Teraz ty jesteś niemiły.
Dobra, ja się tutaj, ja się tutaj nie dam, słuchajcie, teraz.
Hej!
Dobra, ale możemy, słuchajcie, kupić sobie w ogóle tego Lucky Blocka, więc pokażemy jej, słuchajcie, że mamy tutaj Lucky Blocki za Robuxy, więc zobaczymy, jak ona na to, słuchajcie, zareaguje.
Nobie! Nobie!
Zobaczcie, pokażemy jej takiego Lucky Bloczka.
<gasps> O ja cię, daj mi go!
Zakolegujemy się! Ona się teraz chce za zakolegować.
Ja takiego nigdy nie miałam!
Patrz, dwa, dwa Lucky Bloki, co jest grane?
Ile ty tego masz?
Trzy! Let's go, otwieramy!
Daj, daj, daj mi, daj mi!
Uuu, uuu.
O, o, o! Ej, spoko.
Dobra, na razie słabe rzeczy.
E,
Dobra, okej, otwieramy kolejne. Dobra, niech ona to zobaczy, słuchajcie, co się dzieje.
mam lepsze.
Że Nubek ma tyle, słuchajcie, Lucky Bloków.
Czemu ty masz tego tak dużo?
Let's go!
Co on jest jakiś?
<laughs>
Ej, skąd ty to masz? Ja nie mogę, co za szaleństwo.
Dobra, czy coś wypadnie no, dobrego? Nie, nic nie wypadło dobrego. Dobra, czekajcie.
Ej, to ja mam dla ciebie takie coś.
Uuu.
Mam prezent.
Ode, odejdź stąd, bo mam przez ciebie nieszczęście.
Proszę.
<laughs>
Proszę, jestem miła.
Okej, słuchajcie, dałem sobie jeszcze gamerskiego kijaska tutaj. Zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, idziemy ją tutaj uderzyć. <laughs>
Oła! Ała! Co to masz? Ale epickie! Ej, no poczekaj! Nie bij mnie już więcej! Co to jest za kij?
Dostałem od admina za to, że jestem bardzo miły.
Go, please. Proszę, proszę.
<laughs> Dobra, okej.
Bardzo miły? Ja też jestem bardzo miła.
No tak, na pewno. Okej, słuchajcie, teraz damy sobie jeszcze lepszego brainrota.
Hej, Nobku!
Weźmiemy, słuchajcie, wersję gamer i weźmiemy sobie tego brainrota i damy go sobie tutaj. I zobaczcie, co ja będę miał teraz. <laughs> Ona w to nie uwierzy, słuchajcie, ja mam Infinity Brainrota.
Ej, co to jest?
Let's go, stawiamy go tutaj.
Co to jest za brainrot? Ja go nawet nie znam. Jo!
<laughs>
Infinity? Gamer?
Idź stąd, ja nie gadam z takimi nubami jak ty. Robimy sobie, słuchajcie, maksymalny rebirth, od razu bazę robimy taką dużą. Niech ona to zobaczy. I słuchajcie, robimy od razu ją w wersji... E, poczekajcie, weźmiemy sobie skiny i w wersji gamer od razu sobie robimy. Let's go!
<gasps> O ja, ale świecące!
Okej, słuchajcie, zobaczcie, mamy gamerską bazę.
Nobie!
Co ona tutaj do mnie gada?
Nobie!
<laughs>
Weź, weź, weź w ogóle, co ty robisz? Ja chcę mieć taką bazę! Ty jesteś przecież nobem!
Miałaś kie... kiedyś taką bazę?
Nie możesz mieć takiej bazy! Koniec! Nie masz tu wstępu już, nobie!
Co?
Noby nie mają wstępu na ten serwer.
Co?
Jestem władcą tego serwera.
Jak będziesz dla mnie miła, to może zespałnię Divine Lucky Blocka.
Dać wszystko. O!
Tak, władco tego serwera, to pokaż, że jesteś
Co? Jak będziesz dla mnie miła, to może spełnię Divine Lucky Blocka.
jesteś władcą.
Tak? To ja jestem miła.
To ja mogę robić, robić co chcę.
Co?
O nie! Idź stąd!
Zobacz, mogę zespawnić e, event money.
Jak ty możesz robić takie rzeczy?
Bo jestem admi adminem X D.
Ty jesteś nobem, no! Nobie, no! Jestem adminem.
<laughs>
Nie jesteś żadnym adminem, jesteś nobem, nie wyglądasz jak admin.
Dobra, słuchajcie.
Admin to by chociaż normalnie wyglądał.
E, zespełnimy tutaj e, gamer e, Brainrota, właśnie tego, Meta Techneta.
Ła.
I zespełnimy go na common, słuchajcie. Okej, i on jest na dwusetnym poziomie. Dobra, let's go. Spełnimy go, zobaczcie.
<gasps> Oh my god, oh my god, oh my god!
Ona go wzięła!
Oh my god! Ja!
Dawaj, to ja go sobie zespałniłem.
Jest. Co ty mówisz, co ty mówisz? Nie, nie, nie.
Ukradł, ukradłaś mi Brainrota.
Znalezione, nie kradzione. Nie, jeszcze mnie tutaj...
<laughs> Znalezione, nie kradzione, ty.
Czemu ty mnie oczerniasz? Nie jestem żadną złodziejką.
Co za...
Ty jesteś złodziejem.
Co za dziewczyna, czemu, dlaczego ona to ukra ukradła mi Brainrota mojego?
Idź stąd!
O nie!
Ja muszę być najlepsza, a nie jakiś nob w ogóle.
<laughs> Ona go pilnuje, nie zdobędę go.
Idź! Idź stąd!
Dobra, muszę takiego samego sobie jeszcze raz spałnić, ale ja sobie go dam po prostu, więc wiecie, bierzemy go, e, czyli robimy dwusetny poziom w wersji gamer.
Będę tu stać. Ale fajne jest.
Okej, let's go i dajemy give. Dobra, i pokazujemy, że my też go mamy, haha, haha, okej.
Co robisz, nobie? <gasps> Daj mi go! Ej, jak to możliwe, że ty, ty sobie go zrobiłeś i ty go masz? O nie!
Ja też go mam.
Ja chcę być takim adminem i mieć wszystkie brainroty świata najlepsze.
Nie, nie jesteś najlepsza. O, mam dla ciebie tutaj Brainrota.
Co? Co to ma być? Czy ty jeszcze sugerujesz, że ja wyglądam jak świnia? Nie chcę takiego.
Ten jest, jest idealny dla ciebie.
To już wolę tego. Ten jest idealny dla ciebie.
Dla takiego nubka jak ty.
Nie rozmawiam z tobą, nobie! Jesteś...
O nie, o nie, ona mnie tutaj bije, słuchajcie.
Takiego nobka? Jesteś bardzo niemiły i jesteś... A, ty jesteś hakerem chyba jakimś, czy co, że ty jakieś brainroty takie masz. Ja muszę być najlepsza na serwerze, dlatego wychodzę z tego serwera. Bo ty jesteś dziwny jakiś.
O nie! Co jest gra- jak, jak ona wychodzi? Co? Co? Jak ona się denerwuje?
Podającymi się za jakichś hakerów.
Ty? Nie.
Nara! Chyba że mi oddasz. To jest twoja ostatnia decyzja.
Nic ci nie oddam.
Oddaj. Nic ci nie oddam. To nie! Ja nie gadam z takimi nobami.
Jesteś nubek.
Na razie!
<laughs> Co jest grane? Ona, czy ona się zdenerwowała? Serio? Ej, wyszła z gry! Co jest grane? Jak ona się zdenerwowała na tego nubka? No nie, chciałem jej pokazać, że to byłem ja, słuchajcie. No nieźle, nieźle. Ale udało się ją na maksa zdenerwować, słuchajcie. Ale i tak zgarnęła jednego dobrego brainrota. Ja mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał z takiego trollowania Belli. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę do góry. Jeżeli chcielibyście więcej takich filmów, to napiszcie w komentarzu, jak strollować tutaj Bellę. Subskrybujcie kanał, ja dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, cześć!